A skąd wy macie takie pieniądze, kurwa, złodzieje? Gabryś to na pewno nie ma pieniędzy, no przecież zobacz, czemu on jeździ.
Mustangiem.
No właśnie.
Ty, Janek, a nie da się załatwić jakiegoś radiowozu, żeby tu drogę zamknął na chwilę? Na start tylko?
No przecież. sto jeden, dziesięć, jeden. Ile jednostek się nudzi? Zapraszam na częstotliwość piątą. Pa, gdzieś potrzebujemy parę jednostek do zamknięcia drogi, bo będą wyścigi.
Jedną!
No nie.
Na przykład jedną jednostkę, albo jedenaście.
Na przykład nudzimy się z Mirkiem.
No to chodźcie z Mirkiem, jesteśmy Górny Arkadius. Na moim G P S-a zajedźcie.
Dobrze, Z Markiem.
Dobra, to czekam.
Co, ale co to, co to za wyścigi?
No zamknąć trzeba.
Przyjeżdżamy z Markiem na rowerze.
Ja też jadę.
Dobra, czekamy.
A w wyścigu można wziąć udział? Co
Można.
Manipulatory nożne.
dziesięć osób.
Wyścig, jak wyjedziecie samochodami rowerem.
Jedzie. dziesięć osób jedzie.
O, jest.
Via Mario.
Kurde, Arkadius.
Sonia.
Potwierdzam.
Odpalaj
Ale to jak wybierzecie przecież... Z Wyścigowej, nie?
Dawaj krypto. Jeszcze nigdy tego nie miałem. No.
Kurwa.
My też możemy.
Później Marek.
Mireczku, Zamknijcie tutaj na chwilę ulicę, żeby
Dołączamy się do wyścigu.
No nie, no,
nam tu lokalni się nie wpierdalali.
No, za nami, przed nami, wiesz o co chodzi.
A, dobra.
Dobra.
Nie, bo jak
Kurwa, wyjebał mi chuj stary, ja pierdolę.
Ale to potem puszczą.
Otworzą jak ruszymy.
A gdzie jest Billy Baba?
Dobra. Puszczasz ten?
Na start, nie?
No, jak sama nazwa wskazuje,
Na piąte miejsce jak już.
No nie da rady już.
Siedzę, siedzę na środku, spokojnie.
Dobra.
Teraz siedzę.
To co, brygada, startować?
Jeszcze nie.
Stanik, stanik wyjeb, stanik.
Minuta.
Stanikiem jebnij, albo majtkami.
Ja pierdolę.
No, kurwa, stanik. Pierdolę, przepraszam.
Ja pierdolę. Minuta.
Powiedzcie, kiedy mam zdjąć.
A szefu, to jest legalne czy nie? Bo nie wiem teraz.
Oczywiście, że nie.
A to jebać, to się napierdolę.
I tak nam się nudzi, nie?
Zajebiście. Mirek, ściągnij spodnie!
Minuta.
Ja ten znak od razu zabieram.
Kurwa, no nie da się nic puścić. Nie da się.
Ja od razu ten znak zabiorę.
Kur...
Marek, żeby ci nie rozjebali.
Dobra.
Mogę się założyć.
trzydzieści sekund.
Janek, czy my to wygramy?
No, jak mnie te kurwy z Carzona nie będą pitowały, to ta.
To chuj w dupę. No to nie wygramy.
dwadzieścia sekund. Ja jestem spocony, bo to popływańki.
Dobra.
Dziesięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Poszli!
Ej, chuj w pizdę z tym Lambo, jebać ich.
No kurwa i widzisz!
Ja pierdolę.
No i widzisz, kurwa!
Janek, strzelaj kurwa z tej zera w opony, pierdol to.
Nie, nie, nie.
Nie? Dobra.
Ja pierdolę, no nie wierzę.
No nie, no zabił chłopa, nie?
Ten policjant, no nie wierzę.
Zabił chłopa.
Jaki policjant? Wypierdalaj tym kurwa gównem.
Zabił chłopa, człowieku.
A chuj.
Wiesz, Janek, że jak to wygrasz, to jutro wszystkie S E U dostaną nerfa.
Mówisz?
Myślisz?
<laughs>
Nie no, kurwa, nie mów tak, Franek, nie przesadzaj.
Sonia wkurwi, to będziemy wszyscy Wiktoriami jeździć.
Nie no,
spokojnie.
Kurwa, co ja w ogóle robię w tej radioli?
Oj.
Mamy to.
Dobra. Na
Chyba to mamy, chyba to mamy.
Masz to na luziku. Już wygrane? nie?
Mamy to. No.
Nice.
Ej, kurwa.
Mamy to.
Macie to, bo tu jedzie sto osiemdziesiąt, nasze sto pięćdziesiąt pięć.
A tam nie przesadzaj.
Wyrównało się, pół miliona za pół miliona.
<laughs>
Tak ci, kurwa,
Ale y, mimo wszystko tutaj chłopaki mówią, żeby coś dla policji coś takiego zorganizować. No bo oni się w chuj nudzą, nie?
Nie ma problemu.
Tylko by trzeba te pendrive, pendrive, pendrive ogarnąć, nie?
Wiesz co, pendrive'y niestety są kurwa U D. Chciałabym mieć też, żeby
Ile tych pendrive'ów potrzebujesz?
Wiecie, możemy pojechać najgorszą trasę, dedykowaną dla mnie, jak chcecie.
No.
To jest najgorsza trasa.
Y, możesz mi załatwić pendrive'y wyścigowe, bo my się tak nudzimy, że za chwilę będziemy do siebie strzelać.
no. No, nie ma problemu.
Gdzie ty jesteś, paletą?
Yy, no, na paletą. Na